Bonjour, witam serdecznie. Dzisiaj zwiedzimy stojące za mną sanatorium. Zaraz zobaczymy, czy będzie możliwość wejścia do niego, ale myślę, że tak. Chociaż jak to bywa we Francji, parter jest zamurowany. No ale poszukamy jakiegoś wejścia. Może się uda wejść. O, tam już widzę jedną dziurę, a więc tam się udajemy.
Sanatorium Paula Spillmana to opuszczony ośrodek zdrowia we Francji, który został opuszczony po stu latach użytkowania. Sanatorium to zostało zbudowane na cześć profesora Paula Spillmana przez francuskich architektów Genaja i Weissenburgera. Prace rozpoczęto w październiku tysiąc dziewięćsetnego roku, a sanatorium ukończono w lipcu tysiąc dziewięćset drugiego roku.
Kilka lat później budynek został powiększony dzięki darowiźnie od bogatego sponsora. W rezultacie nowy szpital mógł się teraz zająć pacjentami płci męskiej i żeńskiej. Znajdowało się w nim w sumie pięćdziesiąt łóżek. Wkrótce po śmierci założyciela w tysiąc dziewięćset czternastym roku sanatorium zostało nazwane jego imieniem. Podczas pierwszej wojny światowej budynek został bardzo uszkodzony. Sanatorium zostało nie tylko odrestaurowane, ale także powiększone, dzięki czemu mogło pomieścić aż sto trzydzieści łóżek. Z powodu powiększania prace związane z odrestaurowaniem budynku trwały kilka lat. piętnastego stycznia tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku sanatorium zostało ostatecznie ukończone. Było w stanie otworzyć swoje podwoje i wznowić działalność, która trwała nawet w trudnych latach drugiej wojny światowej. Od początku marca dwa tysiące szóstego roku sanatorium zostało przeniesione do większego budynku. Leczono w nim gruźlicę.
No to mimo, że gruźlicy nie mamy, przejdźmy się po tym sanatorium. Zobaczmy, co tu ciekawego zastaniemy. No, farba widać sama już odchodzi od ścian. Sanatorium jest mocno zniszczone. Dużo jakichś napisów, bo graffiti tego nie można nazwać. Jak widzicie, mocne zniszczenia są. W sumie we Francji jest wiele budynków w ten sposób zniszczonych. Nie są, jak widać, rozkradzione, tak jak w innych krajach, na przykład w Polsce. Ale pełno domorosłych artystów maluje po ścianach. Zobaczcie tą farbę odpadającą. Robi to fajny, mroczny klimat.
Cały czas słyszę jakiś ruch u góry. To chyba są trzaskające okna. Ale czuję taki dziwny klimat, jakbym nie był tutaj sam. Zaraz wejdę do góry, sprawdzę, czy nie ma tu jakiegoś gościa. No jakie ładne kwiatki. Cały czas jakbym kogoś słyszał. O, tutaj jaki wesoły pokój mamy. Słyszycie te głosy? Tam stoją jacyś ludzie. No to może tak wam pokażę tylko tarasy, bo wolę, żeby mnie tutaj nikt nie widział. No i jesteśmy pod palmami. No ale nic z wyposażenia nie zostało. Puste, brudne ściany. Ja już wolę te z odpadającą ścianą niż z tymi bohomazami. No i witamy w piekle. A co tutaj mamy? Ach. Pła, jaki dźwięk te drzwi wydają. Na pewno było mnie słychać na drugim końcu sanatorium.
A co tutaj mamy? Jakieś regały może na akta. No być może jakieś archiwum było. Wracamy z tego skrzydła, pójdziemy w tamtą stronę. Dziwna atmosfera tutaj panuje. Słuchajcie, jakby ktoś normalnie tam chodził. Tutaj nie wiem, czy to za automat był, czy telefon. A być może nie można było przychodzić na widzenia, tylko rozmawiać przez telefon i widzieć się przez szybę. Udało mi się po cichu otworzyć te drzwi. Łazienka chyba była. Artyści z Bożej łaski byli tutaj. A to co za pomieszczenie? Czy to mogła być kuchnia?
Tak to mogła być kuchnia. Chociaż nie wiem, do czego służyły te sprzęty. Albo pralnia. No, słyszeliście to? O kurczę, jaki klimacik. No, żeby mi się nie zerwało, tym kantem nie chciałbym dostać w głowę. Na dole drzwi trzaskają. Dziwne dźwięki to są naprawdę. Wiatr strasznie jest. No to przez ten brak okien. Tutaj co, sala operacyjna być może. Patrzcie, wentylator chodzi. Napędzany wiatrem. Mamy kolejne bazgroły. Tutaj też jakieś bohomazy były. No tu jakieś resztki mebli zostały. Nie wiem, gabinet lekarski. Kolejny tarasik. Ale nie będę się wychylał.
Welcome in hell. No to schodzimy do piekła. To dopiero czuć dziwną atmosferę. No, bym nikogo nie zastał tutaj. Jak chłodno jest. Mówiłem, że ktoś tu jest. <laughs> Ale czuć chłód od piwnicy. Mamy drzwi, ale zamknięte. No, tutaj mogą być sekcje zwłok robione. Chociaż nie, tutaj jakby jakieś pomieszczenie dla dzieci z rysunkami. No nic, ja już kończę tą eksplorację. Dziękuję za wspólne obejrzenie i my widzimy się w kolejny piątek na kanale Hallo Urbex. Miłego weekendu Wam życzę.